O, witam, witam wszystkich z ostatniej chwili. Zobaczcie tu moje, przed moim domem krówki. Z ostatniej chwili nie będę już nadawał filmików. Nie będzie szalonych filmików z tańca, bo po prostu leżę ze złamanymi żebrami. Może dzisiaj zrobię prześwietlenie w szpitalu. Taki ból, żeby do tej krowy dojść, to mi zajęło pół godziny. No, oglądam ją, patrzę, zastanawiam się, czy ona tu ma jakąś wodę. Na cały dzień obserwuję, bo leżę w łóżku teraz. Cały dzień nikt jej nie da wody, w tym upale trzydzieści stopni. No trawę ma po kolana, już jej nawet nie je. To jest od prawnika teren, także zobaczcie, ogromny teren. Tu jest parę hektarów, tam mieszkam w tym domu. W takim scenerii, w takich górach, w ciszy, w kogutach. To jest droga do, do, na, na wulkan. Także tu nie ma nikogo, nawet sąsiadów dużo nie ma. Mają konie, mają to i pozwolił tej, co się opiekuje mu dom, bo prawnik gdzieś tam jeździ, zarabia miliony, także jemu to wszystko jedno. Trawę by mógł puścić tu kury, im powiedziałem, kury by to wydziubały, no ale koszą. Cały dzień koszą kosiarkami, wydali na benzynę samą pewnie sto dolarów, od trzech dni koszą. I takie krówki tu mam, podziwiam. I przepraszam, nie będę wam pokazywał filmików teraz, bo nie mam, nie jestem na targu, nie jestem, motor zapłacony, dom mam niesamowity ból. Nie wierzyłem po prostu nikomu, nikt nie wierzy, dopóki tego nie doświadczy. Jaki to jest ból, złamane żebra. Dwa miesiące nie ma możliwości żadnej. Dzisiaj może do, do szpitala jeszcze pojadę, albo jutro wieczorem zrobię. Jutro zrobię ten sobie zdjęcie. Zdjęcie, jak to wygląda. No muszę uważać, bo jak jeszcze mnie krowa potrąci, no to już będę miał przechlapane. Dzięki, oglądajcie to, co tu mam na miejscu. Mam nadzieję, że jakoś do domu dojadę. Agata, no zobacz, co mnie tu spotkało. No na pewno syna już tu nie zrobię żadnego. Ani żadnych, ani żadnych lasek. Nawet koszulki nic zdjąć. Jedyne co zęby można umyć. Nawet się umyć, nawet się sylić. Siedzenie, spanie na siedząco. Także uważajcie, uważajcie ci, co jadą na, do Azji pożyczać motorki, bo to niebezpieczne. A tu młoda krówka, cielik. Pewnie dziecko tamtej. O, przychodzi tu do mnie. Krowy chodzą, no wody nikt nie daje, to ciekawe. Cały dzień tutaj beczy. Trawę wygryzła, trawy tu mamy dość. Te krówki nie są dojone. O, ten jest akurat byk. Te krówki nie są dojone, to nie są krowy na mleko, tylko na mięso. One pasą się tutaj, pasą. A potem przyjeżdża samochód i dopiero zaczyna się horror tego zwierzęcia. Biją, kopią, bo zanim do auta dojdzie, zanim do ubojni, do rzeźni. Ale mięso najlepszej jakości, bo tu nie ma paszy, one są tylko na tej trawie. Chude, ale tak są prowadzone. O, zobaczcie, tu mają też właściciel tego, tego tutaj w górach. O, i krowa cały dzień tak woła. No nikt im nie daje wody, zaraz zapytam. O, tu popatrzcie, ogromny teren, którym tu jestem. To jest mój dom, tam śpiewają ludzie. Grupa jest zabezpieczona, kolega nimi się zajmuje. Dostarcza kokosy, które tu są wszędzie. Nikt nie chce wejść na drzewo, nawet już płacimy trzydzieści peso za kokosa i nie chcą zbierać. Bo jak z maczetą zrzuci, to się nie nadaje, musi go z liną spuścić. Ma konika, nie wiem czy do mięsa, czy na co ten konik tu jest. Jest w każdym razie konik również, nie?
Pasie się na takim terenie olbrzymim. Fajny konik, no. O, i nie ugryzie, elegancki, no. Chociaż tyle przyjaciół mi zostało. Także Agata, dwa miesiące mam tu taki Shawshank. Pozdrawiam wszystkich. Coś będę pokazywał na miejscu, także już teraz nie ma targów, nie ma nic. Jedynie moi przyjaciele, teraz ten koń tu i te dwie krowy. Pozdrawiam, oglądajcie, jak coś będzie ciekawego. Oczywiście głodówki nie przerwałem, mimo złamanych żeber i takiego bólu. Piję cały czas kokosy, dwa tylko na dzień, bo ich tu nie ma, i wodę. I tak myślę, że organizm już traci wagę, także schudnę i totalnie ze słońca będę korzystał. I tak pokażę, jak uda mi się wyleczyć te złamane żebra. Pozdrawiam wszystkich i sorry, że nie będę pokazywał filmików, kto oglądał. Także nie mogę nawet do domu dojść. Dzięki. Dopiero teraz wierzę, co to są złamane żebra. Nikomu nie wierzyłem wtedy, bo jak nie masz tego, to, to śmiejesz się, że ktoś cierpi. Teraz poczułem, co to jest. Pierwszy raz w życiu mnie nigdy nic nie bolało, nawet ząb, a teraz czuję, co to złamane żebra. Pozdrawiam was wszystkich. Dzięki za oglądanie i lajkujcie tu. No na pewno już syna nie zrobię w tym stanie żadnego z najpiękniejszą laską, że kandydatek tu jest sto, ale jest to niemożliwe. Każdy ma trójkę dzieci, każdy z innym facetem. No i oczywiście, aby chciały coś z nimi robić, to najpierw badania polecam, bo AIDS tu jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo. Dzięki, pozdrawiam, hej.